No witam widza bardzo serdecznie, znamy cały Team 1 Centurionów, więc wam pokażę, jakie karty będą dokładnie w pierwszej drużynie. Otworzymy sobie coś dzisiaj, bo na drugim koncie przygotowałem paczki. Jednego pika też możemy sobie na start otworzyć, ale resztę zostawiam na po 19 na centurionowy opening. I chyba to dobra wróżba przed centurionowym openingiem, bo 8 piątka zwraca pika, więc ja zostawiam resztę. Mam 3 miliony 200 na ruchy, ale pod 4 miliony to podejdzie, bo jeszcze mam karty na sell i pokażę wam mniej więcej, co bym chciał kupić, bo jeszcze dokładnie w tym momencie nie wiem, jaką kartę kupię, ale czym można by było się zainteresować, to pokażę.
Zapraszam Was na stronę luxcoins.pl, gdzie kupicie monety do EA FC w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, jak i płatności, czyli Blik, PSC oraz zwykły przelew. Na stronie możecie sprzedać monety oraz konta, a z kodem rabatowym WACHU macie 5% zniżki.
Na sam start szybki ryneczek Lidla, lista transferowa, sprzedałem Marquinhosa, na którym jestem trochę w plecy, Aouarów, na których no jestem do przodu, nie? Liczyłem na trochę więcej, ale stwierdziłem, że nie będę tego trzymał w nieskończoność, jak brałem po 13, po 14, po 15, jednego nawet za 17 kupiłem i się sprzedał. Skład sprzedaję, Hochland, no wiadomo, w plecy, bo no ja wiedziałem, że będę w plecy na nim, jak kupuję do składu, ale coś tam postrzelał, więc nie jest źle. Bellinghamów za 110 niecałe sobie pokupowałem i flipnąłem, parę koła jest do przodu, Rashforda jednego kupiłem, też na nim zarobiłem, ale no co, no na Gorecce jestem w plecy na prowizji, bo byłem pazerny i to już mnie nauczyło, już nie będę pazerny, będzie pewny profit, będę brał. Jeszcze 8 czwórki tutaj, te co mówiłem, żeby sprzedać jak macie, to też sprzedałem. Miałem kilka po 1100 w klubie, kilka trafionych, więc ładnie zarobione i reszta Gorecki, tam jakieś inne karty, które będę trzymał, jeden Kubo za 3 dyszki kupiony, może sobie go dokupię później, ale to zaraz. Gorecki, no nawet jak będę w plecy, to sprzedam, no już trudno, wolę mieć sos na wieczór. Na sam start centurionowych ruchów pokażę wam całą pierwszą drużynę włącznie z ikonami. Czekaj, tylko to muszę wyłączyć. O, proszę bardzo, pierwsza drużyna prezentuje się następująco, jeżeli chodzi o karty, no złote, nie ikony. Rashford, Geyoro, Mendy i Tomori najciekawszymi są tutaj zawodnikami, ale warty uwagi też może być Muniain, który no nie wygląda źle. No i oczywiście Geyoro, nie? Oczywiście moja Geyoro, jakbym trafił, byłbym bardzo zadowolony. A jeżeli chodzi o ikony, mamy Charltona, Gullita, Jairzinho, Smitha, Kumana i Gattuso. Większość kart już znacie. Znacie nawet więcej kart, tylko oni to przemieszali. Pewnie trochę będzie w mini release, trochę będzie w drugiej drużynie, trochę będzie w SBC, bo tutaj nie mamy pokazanego na przykład Vidicia, który ma być w SBC, ale tak to wygląda. I jeżeli chodzi o transferowe ruchy, to muszę w dobrą zakładkę wejść. O, tu jest jedna dobra zakładka, bo mam przygotowane, a to jest druga zakładka. Bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o zakładkę Trailblazers 2, to ja mam taki pomysł, żeby zobaczyć, nie wiem, o której to oglądacie, ale no jak ten film wleci o 17, jak oglądacie koło 18, 19, to będzie spoko w miarę, bo jak te karty Trailblazers spadną jeszcze do 19, bo wiadomo, jest mocny event, ludzie się wyprzedają i tak dalej, i tak dalej, to jak te karty jeszcze trochę spadną, to będzie można takiego Marquinhosa wziąć jeszcze, takiego Cancelo, może Robertsona, takiego Kubo sobie zgarnąć i No kurde, ludzie nie trafią tych Centurionów zapewne. Wszyscy się napalą, wszyscy pootwierają paczki, a jedyne co dostaną to pewnie Ryersona albo Andrisia i to będzie wszystko, nie? Więc będzie można się zaopatrzyć w takie oto nie centurionowe, tylko Trailblazersowe karty z drużyny numer 2. No i tu najciekawiej mówię, wygląda mi Kubo, Cancelo, Marquinhos, może Robertson i może Ward Prowse. I te karty coś przed 19 bym brał, nie? Coś na pewno przed 19, nie po 19 i no to jeżeli oglądacie po 19, to już za późno, ale jak oglądacie wcześniej, to można nad tym sobie oczywiście pomyśleć i po 19 ja będę polował na jakieś popularne karty, nie wiem dokładnie jakie i no nie powiem wam w tym momencie jakie, no bo jak się okaże, że Son spadnie o 15 tysięcy, to będę brał Sona na przykład, a jak spadnie o 1000, no to go nie będę brał. Trzeba będzie bardzo ładne podcinki na kartach znaleźć i tyle wam powiem, bo to chyba jest wystarczająco. Bardzo ładne podcinki na kartach, jak się znajdzie, to wrzucę na grupę i będziemy ładować się w te karty. Szybki flip, bo nie chcę trzymać tego za długo, bo się market może wykraszować też w ten weekend jeszcze, nie? Więc szybki flip to będzie, maksymalnie będziemy trzymać pewnie do soboty popołudnia, żeby no wiecie, pewny profit wziąć, a nie jak z Gorecką zrobić. Także podsumowując, przed 19 popatrzeć, czy Trailblazersy z drużyny drugiej jakoś mega nie spadły i możecie sobie ewentualnie zakupić, a po 19 złote karty grywalne, popularne, na ładnych podcinkach zdjąć, flipnąć i dziękuję bardzo. A ja muszę jeszcze tego Goreckę podciąć, naprawdę, nawet nie wiecie, jak mnie to boli, że kupiłem ich tylu i nie wziąłem pewnego profitu, bo no, zazwyczaj biorę ten pewny profit, nie, ale sobie pomyślałem, ty no tego Gorecki nie ma teraz w paczkach, no to wiecie, no coś tam jeszcze powinien podrosnąć, ale sobie myślę tak, nie, pewne końce można wziąć i sprzedam połowę i połowę zostawię. I jakbym tak zrobił, byłoby git, ale później sobie tak myślę, nie no, mam dużo siana, mogę zaryzykować. No i jak tak co chwilę będę ryzykował, to może się okazać, że nie będę miał tego siana, więc już ryzykować aż tak nie będę. Ale jak byłeś na grupie handlowej i kupiłeś takiego Goreckę i sprzedałeś tak jak pisałem, żeby nie ryzykować, no to zarobiłeś. Chyba że chciałeś ryzykować, to już twój problem. Więc jak chcesz ze mną zarabiać grube końce i na Centurionach dzisiaj wieczorem od 19 naprawdę niezły sos sobie skosić, bo wydaje mi się, że oj, dzisiaj grubo polecimy, no to zapraszam na grupę handlową, możesz dołączyć, link masz w opisie, to się potrafi nawet w jeden dzień zwrócić wjazd, więc polecam, polecam. Zacząłem już w ogóle na drugim koncie FUT Champions, widzowie, i powiem wam tak, no chyba glow-upik w gameplayu jest, zagramy sobie jeden meczyk, może dwa, bo Rage Quit jest prawdopodobny i bilans 6-1, no powiem tak, nie, pierwsze mecze łatwo niby idą zawsze, ale ja to grałem w piątek rano, gdzie grają największe spocuchy, więc chyba nie jest źle, chyba nie jest źle. Otworzymy sobie paczuszki dwie przed meczem, resztę po meczu, albo trzy przed meczem, bo otworzymy trzy słabsze i po meczu te dwie najlepsze. Nie zostawiam na Centuriony jak coś tych paczek na tym koncie, bo kurde, no mam ochotę otworzyć. Na głównym koncie mam i paki, i piki, więc mogę. Ale bez kitu, ja nie wiedziałem, że te paczki są aż tak słabe. Tu jest jedna rzadka karta. What the fuck? Myślałem, że trochę lepsze te paki za ważne mecze. No te dwie są w miarę spoko. Ta może też być spoko, ale no jeden rzadki za ważne mecze, szanujmy się. Dawid Alaba? Dawid, naprawdę myślałem, że to będzie Alaba i już paręnaście koła wpadnie dodatkowe na tym koncie, ale zagrajmy meczyk, pokażę wam, jak gram, może zobaczycie różnicę pomiędzy tym, jak grałem wcześniej, a jak gram teraz, bo no kurde, już tak nie tracę dużo bramek. Składzik taki sam, jak pokazywałem wcześniej i jedziemy. Ale wiecie, to już FUT Champions, także trzeba wszystko poprawić, aż w kamerce jestem praktycznie niewidoczny, bo nie świeci mi Widzowie, powiem wam tak, no przegrałem mecz, to prawda, ale no, w trakcie nagrywania niechcący kliknąłem spację przed meczem, jak meczyk się odpalał i jak kliknę spację, to nagrywanie mi się stopuje, więc nie mam tego meczu nagranego, a była ładna brameczka i to nie jedna, a nawet dwie. No, przegrałem 3-2, ale... No, ale się nie nagrało, no mecz był dobry, ale no kurde, no jeszcze raz. No, to ma prawo się udać, tylko teraz nie spierdzielić tego tak jak teraz. I właśnie, zapomniałem wam powiedzieć, znaczy, <laughs> no zapomniałem, no powiedziałem, jak tamten mecz był, tylko, no ten mecz się nie nagrał, ale mam cały czas połączenie teraz na żółto, nie wiem dlaczego, nie czuję żadnych lagów i nie wiem, czy to jest jakiś błąd graficzny, czy... No, czy nie wiem co, ale może też tak macie, dajcie znać, bo była łatka niedawno i może to przez tą łatkę tak się dzieje. No, nie mam szczerze zielonego pojęcia, ale może to nie przeszkodzi w zdobyciu pierwszej brameczki w tym spotkaniu. No, kopanina. Nie było spalonego, Robercik. Oj, nie było, nie było, a takich sytuacji Robercik nie marnuje. Nie no, serio, jak się nauczyłem przełączać na tych obrońców i nimi sterować tak, żeby szybciutko piłkę gościowi zabrać, zanim mi zacznie zagrażać, to naprawdę to jest OG. Ale to było dobre, ale to było dobre, Robercik 2-0, może hat-triczek wiedzie. O nie, nie trafiłem tym ślizgiem. No to się robi przypał delikatny. Dobra, dobrze to Donnarumma wziął. No dalej wyjść tym Waranem, Waran wyciągnięty. Lewan, to nawet nie był Waran, to był drugi obrońca, ale... No ale co, no Robercik, nie obchodzi go to, on ładuje gole.
No, albo longshota teraz, ale nie pyknął ten longshot, no. Już tak wiecie, 3-0 jest, pewne prowadzenie jak na razie, więc możemy się trochę pobawić, jakąś ładną brameczkę dla widza coś, albo może zaraz jakąś przewrotkę, jak się uda na lewego, nie uda się, nie <laughs> Adeyemi Skorpionem chciał. No to dawaj, Robercik, jeszcze raz, Rainbow Volley. Kurde, uda się to, patrzcie. Ja robię wrzutkę tutaj na lewego i ładujemy od razu z pierwszej wolejem. Ale potężne to jest, jeszcze raz. Jest Robercik, wrzucamy jakoś tak. Idziemy Robercikiem tu, on nie zdąży pobiec. Wciepka idzie i wolej. Kurde, teraz trochę krzywo stanąłem. O, Robercik! Jakby to siadło. Czekaj, to Preslarz, Preslem nie. Może Wernerem jakiś Rainbow? Wolej? Ja to zrobię dzisiaj, ja muszę to zrobić. Marquinhos, jakby to weszło, o mamen. Dobra, Robercik, do środeczka. Raz. Rainbow. Taki średni ten Rainbow, ale no niech wejdzie. Jak nie lewy, to może... No dobra, to już strzelam, no już nie będę kombinował, ale... No, mogłem kombinować, bo pewnie wyjdzie teraz. No mogłem kombinować, czwarta <laughs> bramka podcięła mu skrzydła. No, najważniejsza wygrana, nie? Ale chciałem jakąś taką ładną, soczystą brameczkę dla widza zapodać. No niestety się nie udało, 7-2 bilansik na 14 winów. No szansa dosyć spora. Ależ się ciemno zrobiło za oknem, ja odsłonię trochę te rolety jeszcze, bo co sztuczne światło, ale światła słonecznego za dużo nie ma. Oczywiście paczuszki obiecano otwieramy jeszcze podglądzik, to jak najbardziej. Argentyna SO to nawet chyba nie jest rzadka karta. To jest rzadka karta. Już nie potrafię jej rozpoznać. To mała złota piłkarska Prime. O Jezu, Hiszpania. No chyba że Putellas, Alessia. Gavi. W ogóle, czekaj, bo tam na banerze z boku widzieliście? Nie wyskoczył overall ani nic, tylko sam klub. Czyżby znowu coś było zbugowanego? Nie zdziwiłbym się, ale... O, Francuz, czekaj. A, to Monią może chociaż. Loris, ale dobra, teraz nie pomijam. To chyba tak nie powinno być na tych banerach. Zazwyczaj to pomijam i na to nie zwracam uwagi, więc może jakiegoś fejczana zapodaję, ale... Kurde, nie przypominam sobie, żeby tylko klub się wyświetlał na banerze. Coś jest chyba popsute ewidentnie. Ja tego wszystkiego nie odbieram, nie? Bo wiecie, o, są jakieś paczki dwóch piłkarzy. Ja tego wszystkiego nie odbieram, bo nie chce mi się odbierać tych tifo, tych strojów wszystkich i tak dalej. Bo to wiesz, wszędzie musisz wejść i kliknąć i później trzeba to przenosić i tak dalej, a mi się nie chce. Trzy paczuszki jeszcze ogarnąłem. Powinienem zostawić to Centuriony, ale to jest drugie konto, więc możemy sobie tutaj dać szansę już teraz na trafienie czegokolwiek. Może jakaś karta by wypadła, co się przyda do upgrade'u składu do FUT Champions, bo no nie powiem, skład jest spoko, ale można by było zawsze coś ulepszyć, nie? Jakimś niewymiennym Mekambe, coś tego Typu, no Antonio to chyba, to nie jest Antonio, to jest ta babeczka 8-5. I ostatnia na dzisiaj, czy zaskoczy, czy nie zaskoczy, Portugalia. SPD, Al Hilal, Ruben Neves, tak? Ruben Neves? I czy tylko znowu klub się... Ty, nie wiem, teraz to już nie wiem, czy to tak powinno być. O, Informing w gratisie, to będzie do przepalenia kiedyś, to fajna paka, warto było otworzyć. Ruben Neves niewymienny to. I na dzisiaj, widzowie, to było na tyle, dzięki za oglądanie oczywiście. Jeszcze raz zapraszam do łapkowania, nie powiedziałem o łapkach, to załapkujcie proszę ten film, niech się niesie w świat, zostawcie oczywiście suba, jak nie macie, wpadajcie na grupę handlową, jak chcecie ze mną miliony zarabiać, a my się widzimy na YouTubeku o 17 jutro, jak codziennie.